Hej, witam na kanale Doris Style, ja jestem Dorota, a w dzisiejszym odcinku powiemy sobie, co zrobić z obtartymi udami latem. Zapraszam. I słuchajcie, przez wiele, wiele lat nie nosiłam spódnic i sukienek w lecie, yy, ponieważ oprócz tego oczywiście, że miałam jakieś tam przekonania na temat swoich nóg, dlatego nie chciałam nosić nic, nic krótkiego, ale też przede wszystkim z praktycznych względów, ponieważ yy, no, mam obcierające się uda. Wiele dziewczyn plus size tak ma, ale nie tylko. Także znam też wiele osób, które mają powiedzmy regularny rozmiar i również zmagają się z tego typu właśnie problemami jak przetarte uda. To wynika z budowy po prostu ciała. Jeżeli uda za bardzo po prostu o siebie obcierają, to niezależnie od rozmiaru mogą się po prostu obcierać w lecie, jak jest gorąco i się pocimy. Taka jest prawda. No właśnie, ale przez to, że no właśnie mamy taką przypadłość, no dużo tracimy i stylizacji, ale też e, ubieramy się w takie no, no jednak o, mocno obcisłe i długie spodnie i po prostu się gotujemy w lecie i no nie chcemy tego. I powiem Wam, że ja się pe- pewnego roku przekonałam, po prostu stwierdziłam, dobra, spróbuję coś z tym zrobić. Kupiłam sobie te rzeczy, o których zaraz Wam powiem. No i, i od tej pory noszę spódnice, noszę sukienki w lecie i uff, po prostu czuję się świetnie. Także zaraz Wam pokażę, jakie ja mam sposoby i czego Wam nie polecam, bo to też jest ważne, bo na rynku mam, mamy trochę takich rzeczy na, na przetarcia, na obtarcie ud. No i właśnie, i powiem Wam, co ja najczęściej noszę. Także jeszcze zanim przejdę do tego, to to jest jakiś taki kolejny mm, odcinek z cyklu Co zrobić z w lecie. Mieliśmy już co zrobić z ramionami, co zrobić z nogami, a teraz mamy obtarte uda. Także przechodzimy do pierwszej rzeczy, którą chcę Wam polecić. I pierwszą rzeczą, którą e, mam i używam, to są opaski na uda. E, I są dwa rodzaje opasek. Mam takie, czyli e, one są gładkie po prostu. To są po prostu takie opaski, wiecie, które mają w środku takie tutaj silikonowe wstawki, e, żeby się po prostu nie przesuwały. Oraz są takie, e, takie koronkowe, które również mają właśnie takie tutaj silikonowe e, wstawki. I teraz tak, jeżeli chodzi o to, które ja wybieram, no to są to, tak, jak widać, one są już trochę takie, no wiecie, no po prostu są trochę rozciągnięte yy, i ja sobie je tutaj Trochę zwęziłam. Nie wiem z jakiego to względu, czy dlatego, że może mi, nie wiem, schudły uda albo coś, albo po prostu się lekko rozciągnęło. W każdym bądź razie wybieram te, a nie te. Znaczy te też noszę, ale rzadziej, ponieważ mimo wszystko, mimo że tutaj jest jakaś warstwa materiału, to jest koronka. Ona jest lekko ostra, w związku z tym, no po prostu mimo, mimo wszystko, jak dłużej noszę, po, po paru godzinach po prostu już mi zaczyna doskwierać i już po prostu czuję ból. Także te opaski są na przykład jak chcę wyjść na krócej, albo może one są jakieś takie, nie wiem, bardziej sexy, wiecie, jakby e, pod tym względem. Natomiast tych Wam nie, Wam nie polecam na przykład na długą wycieczkę całodniową w sukience, e, tylko właśnie e, takie gładkie. I teraz, jeżeli chodzi o to, bo są jakby różne opinie o nich, że one zjeżdżają na przykład, że się rolują i tak dalej, to jest bardzo, bardzo ważna kwestia, żeby dobrać dobry rozmiar. Ja sobie obejrzałam na, na YouTubie jakiś taki poradnik i też właśnie z tego skorzystałam, żeby sobie odpowiednio zmierzyć udo, zanim kupimy, jeżeli oczywiście kupujemy online, żeby właśnie zmierzyć to udo nie tak, wiecie, że o, że tak ściskając, ani też tak za luźno, tylko właśnie jakby, wiecie, idealnie nasz obwód i takie wybrać. Nie wybierać o centymetr za małych na przykład, bo sobie możemy wyobrazić, że jak weźmiemy mniejsze, to one tak jakby nam, wiecie, się przyssają. Nie, bo one wtedy właśnie się będą rolować, bo będą za mocno się wciskały i będziemy chodziły i one się zaczną rolować. A jak będą z kolei za duże, to będą nam zjeżdżać, no i po jakimś czasie, mimo tego, że jest ten silikon, one po prostu nam zjadą i wiecie, albo po prostu spadną i będzie widać, albo po prostu no jakby zjadą tak i tak będziemy te uda sobie obcierać. Także wybierzmy dobry rozmiar, odpowiedni i też jeszcze odpowiednio załóżmy, nie w ten sposób na udo, tylko prosto, tak? Czyli jeżeli wiecie, mamy udo, no to tu jest jeszcze jakby trochę wyżej na biodro i trzeba założyć prosto, a nie tak pochylone. Więc jeżeli nauczymy się je zakładać i wybierzemy dobry rozmiar, to one nam się sprawdzą na cały dzień. Także tyle i oczywiście one są, ja je wybieram, bo jeszcze zaraz Wam pokażę drugą opcję, ale ja je wybieram głównie na przykład jak mam y, krótką spódniczkę, no bo one są cieliste, y, ich nie widać y, i wiecie, nawet jak tak lekko tam gdzieś tam coś tam podejdzie do góry, no to też tak się od razu nie rzuci w oczy. Y, także przy krótkich, przy jakichś takich może do pracy, y, jeżeli nie chcę, żeby mi się coś tam innego odznaczało, to właśnie wybieram takie opaski. Dobra, teraz druga rzecz. I drugą rzeczą, którą Wam polecam, którą najczęściej mimo wszystko noszę, tak może bardziej nie, że do pracy, tylko po mieście albo jak gdzieś idę, to są, uwaga, uwaga, Yy, bikery. No to są akurat już takie lekko zmachacone. Tu wzięłam jakieś tam z szafy. Ja mam kilka par, mam czarne i białe i naprawdę poluję na beżowe. No bo jednak beżowe, cieliste, no to też wiecie, chociażby z tego względu, że jak gdzieś tam podwieje, to żeby tak się od razu nie rzucały w oczy. I one muszą być bawełniane. Jest wiele na rynku y, takich bikerów, kolarek, getrów, zwał jak zwał, które są niby na, na obtarcie ud, one kosztują krocie, no bo są, wiecie, na obtarcie ud, więc e, od razu są droższe. E, I one są na przykład z poliestru. Nie róbcie sobie tego. Opaski, no wiadomo, są ze sztucznego materiału, no bo to jest też taki trochę bieliźniany, ale one są cienkie i mało miejsca zajmują, ale już takie, już takie getry, one są, wiecie, normalnie e, na pupę, na brzuch, e, do połowy uda i one mają być oddychające, czyli wybierajmy bawełniane. Ja mam z Kika akurat, no bo wiecie, tam są tam takie tanioszki, yy, można sobie kupić getry właśnie w dużym rozmiarze, tylko że były tylko czarne i białe, także no, szukam jeszcze. Yy, I naprawdę się sprawdzają, szczególnie jak na przykład mam spódnicę czy sukienkę maxi. Wrzucam sobie takie getry, sukienkę maxi i nie muszę się martwić, bo okej, okay, umiem zakładać takie, yy, Boże, takie opaski, ale wiecie, czasami jest tak, że źle założę, albo gdzieś tam mi się podwinie, już się spocę i jakoś tak, wiecie, no i też czasami może być tak, że mi zjedzie, mimo wszystko, mimo że umiem je nakładać. A jednak takie getry, no to wiadomo, one są po prostu jak spodenki i są bawełniane, więc jeszcze w miarę są ok. I ja po prostu wkładam je i nie czuję żadnego obtarcia, nawet jak chodzę wiele godzin, to moje uda czują się świetnie, wiecie, no po prostu nic się z nimi nie, nie dzieje. Także to Wam bardzo polecam. Ja je zresztą zaraz jakby w drugiej części filmu Wam powiem o kilku propozycjach online, skąd można kupić takie rzeczy. Na razie Wam tylko pokazuję opcje. Także drugą opcją były bikery, które również, jeżeli mamy jakieś takie fajne, to można nosić jako po prostu krótkie spodenki, czyli na przykład tylko do tego jakąś taką luźną bluzeczkę, albo może sobie nawet crop top i jakąś taką narzutkę. I to również jest opcja taka, wiecie, nie tylko jako bieliźniana ochrona ud, ale również po prostu normalne spodenki. Także to jest fajny zakup. Ja mam akurat moje z Kika. I jeszcze jest jakby trzecia taka opcja, oczywiście są jeszcze dwie, ale tej czwartej nie mam. I trzecią opcją, której Wam nie polecam, a myślałam, że będzie super, to są takie rajstopowe spodenki. Yy, I teraz tak, ja Wam powiem, czemu ja nie polecam i mi się nie, nie, nie sprawdziły, ale to nie znaczy, że Wam się nie sprawdzą. Po pierwsze, ja mam je z Lidla. Kiedyś były taka, wiecie, paczka trzy, yy, trzech takich właśnie spodenek, no to mówię, to biorę, wiecie, one są cieńsze niż bikery, czyli no mimo wszystko jakby mniej materiału, ale są też właśnie tak, że się trzymają, że nie zjadą, jeżeli źle się założy opaskę. No i kupiłam sobie takie w Lidlu. Pewnie też będą zaraz na jakoś tam rzucą. I one są takie rajstopy, a tutaj po prostu mają taką, wiecie, trochę grubszą gumkę. I one zaczęły mi się po prostu rolować, czyli jak chodziłam, to zaczęły mi podjeżdżać do góry. I po prostu podjechały aż po prostu po same pachwiny i tak czy siak nie spełniały kompletnie swojej roli. Dodatkowo, przynajmniej w moim przypadku, rajstopa to jest za cienki materiał. To znaczy po prostu mimo wszystko po kilku godzinach, czy tam nawet po godzinie, jak na przykład chodzę w rajstopach, czasem też zimą, jest bardzo gorąco, to mi się niestety już zaczynają uda obcierać przez rajstopy, po prostu, bo to jest zbyt cienki materiał. Nie wiedziałam tego, dopiero się dzisiaj dowiedziałam właśnie, jak zaczęłam te nosić. Jeszcze na, na początku, powiedzmy na pierwszy dzień noszenia one były ok, ale później się po prostu rozciągnęła ta, ta guma tutaj na, na dole i się do, do niczego nie nadają, w sumie nawet nie wiem, po co je mam. Ale akurat <laughs> pokazuję Wam i no i nie używam. E, także te, tego Wam nie polecam, ale może z jakiejś innej firmy e, są lepsze, może mają też jakąś taką silikonową wkładkę na dole i się może trzymają i być może jeszcze w Waszym przypadku taka, tak, taki materiał cienki wystarczy, żeby ochronić uda. No u mnie niestety się nie sprawdziło. Jest jeszcze czwarta opcja, której no nie próbowałam, bo jestem troszkę sceptyczna do tego i to są takie wszystkie sztyfty, wiecie, tak jak macie dezodorant w sztyfcie, którym się smaruje uda. Też słyszałam jakieś opcje o jakichś takich, że, że ktoś używał jakiegoś konkretnego dezodorantu męskiego w sztyfcie, że się po prostu smaruje uda i one no, przy, dzięki temu, że to jest taki dezodorant, po prostu nie, e, no, się nie pocą i się nie obcierają. Nie jestem pewna, y, może kiedyś jak mi się trafi, wiecie, jak będę przechodziła w jakimś sklepie i zobaczę, że jest w miarę jakiejś fajnej cenie, sobie spróbuję, ale mimo wszystko tak czy siak, y, jakoś nie wiem, ciężko mi sobie to wyobrazić, że to by pomogło po prostu w moim przypadku. Może, jak mówię, są różne przypadki, jeżeli chodzi o, yy, o stopień obtarcia, <laughs> może tak? Mi się aktu- aktualnie sprawdzają najbardziej bawełniane bikery oraz opaska gładka. Teraz jeżeli chodzi o to, gdzie można kupić takie rzeczy, to oczywiście mamy bardzo dużo sklepów online, czy stacjonarnie, czy nie wiem, czy stacjonarnie, <laughs> jeżeli chodzi o, o jakieś takie właśnie rzeczy. Ale tak, te moje opaski, ta gładka i ta koronkowa, są ze sklepu Beli. Podlinkuję Wam akurat konkretnie te. One mają albo piętnaście centymetrów, albo dwadzieścia centymetrów wysokości. I są też w różnych rozmiarach. Są od pięćdziesięciu trzech, tak jak teraz patrzę, do siedemdziesięciu sześciu centymetrów w udzie. Także wydaje mi się, że jest spora, no, spory wybór. Są czarne, białe i beżowe. I tak jest najczęściej właśnie, że jest jakiś taki cielisty kolor, czarny i biały. No i właśnie opcja albo koronkowa, albo gładka. Także na tej stronie sobie znajdziecie. Ja sobie kupiłam to dwa lata temu i nadal noszę. Jeżeli chodzi o jeszcze inną firmę, oczywiście, tak jak mówię, jest wiele, ale no to jest to Mona, firma Mona. Też Wam podlinkuję. Ona też ma różne tutaj opcje właśnie opaski, opasek, opas, opasek na uda. I, i również też takich spodenek, takich jeżeli chodzi o właśnie takie bikery, takie na obtarcie. Także również na stronie Mona można sobie coś tam znaleźć. Jeżeli chodzi o bikery, to tak jak mówiłam, ja kupuję w Kiku. Jeżeli macie stacjonarny Kik, możecie iść sobie przymierzyć. Ja miałam różne pary i na przykład miałam, mam teraz takie jedne, które mi się trochę rolują, także są minimalnie za krótkie, ale na przykład z poprzedniego sezonu są spoko. No i na przykład znalazłam na stronie Lidla, słuchajcie, no jakby też nie oszukujmy się, jak wpisałam teraz spodenki kolarskie plus size albo na obtarcie, to po prostu wyszło mi takie ponad stówę, no błagam, spodenki takie bikery, stówę, wiecie, takie nie do ćwiczeń, tylko takie zwykłe, no przegięcie. Natomiast na stronie Lidla znalazłam sobie taki, tutaj też Wam podam link, za dwadzieścia trzy złote. I też są, akurat są w szarym i w czarnym kolorze, widzę, że beżowe są wyprzedane, ale również są od czterdziestu czterech do pięćdziesięciu ośmiu rozmiarów, także też można sobie tu śmiało zamówić online. Oraz na C and A na przykład, czyli też w takich sklepach w stylu H M, C and A, pewnie Kappahl. Takie kolarki właśnie basicowe, bawełniane. Tu akurat mam też fajne cenie, bo jest dwupak za pięć dyszek, także też myślę, że spoko. I tutaj na przykład mamy zielone i czarne, mamy też jakieś tam białe, czarne, także można sobie też znaleźć i bardzo Wam polecam właśnie cienkie bawełniane bikery. Oczywiście, jeżeli one będą bardzo cienkie, bo będzie przebijała bielizna, no to, to, to one będą wtedy tylko pod coś, ale jeśli będą trochę bardziej kryjące albo czarne, to spoko, polecam nosić je po prostu jako spodenki. Dobra, to tyle, słuchajcie, z mojej strony. Bardzo Wam polecam nosić spódnice, sukienki, krótkie, długie, jakie chcecie w, w lecie i po prostu używać narzędzi, wiecie, pomocy w tym, żeby nas nie bolało, żebyśmy nie miały ran, żeby nam było komfortowo. A jak już zaczniecie nosić te sukienki, to uwierzcie mi, już nie będziecie chciały wrócić do długich jeansów, w, jak mamy trzydzieści parę stopni. Ok, dzięki bardzo Wam za oglądanie. Dajcie mi znać, jakie Wy macie sposoby może na obtarcie ud. Może jeszcze są jakieś, o których ja nie wiem. I czy wiecie, gdzie można znaleźć mm, takie cieliste bikery? Chętnie usłyszę. Dziękuję Wam i życzę Wam lata bez obtartych ud. Pa!